Siemanko, jestem Pan Koksu i witam was w szóstym odcinku. Zagrajmy w Minecraft na survival. Jest ze mną mój kolega.
mister Bing.
No. Słyszeliście go? Jeszcze raz.
mister Bean.
A możesz mówić głośniej?
mister Bing.
Dobra.
<laughs> Bing. Dobra.
O, jak widzicie, tutaj pokażę wam jeszcze raz.
mister Pink powiedziałem. Okej.
O, widzisz?
Pan nie
Patrz, moja chata. Znaczy jaskinia, patrz. Lata pracy. Patrz.
No.
Na przetrwaniu. Fajnie, nie?
No. Tylko jesteś drogi.
Ha, sam by takiej nie zbudował. Dobra. To jak? Kończymy budowę, nie? W domku.
No.
Kurde, co jest? Czekajcie, jeszcze nie zacząłem. Bruk.
O Boże. mister Pink powiedziałem chyba.
Dobra, nieważne. A co nas kurwa to obchodzi? A, czekajcie. Sorry za przekleństwo.
A ty co ty powiedziałeś?
Piecyk. Kurwa powiedziałem, wiesz? Dobra.
Aha, dobra.
Yy, weź to szafę zostaw.
Dobra.
Surowy schab. O fuck, żreć mi się chce. No, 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 chcesz się naleźć?
O, sam, sam, sam przeklinał przed chwilą.
Co?
No, powiedziałeś w... Po angielsku.
Nie. Chcesz się najeść? Tak opowiedziałem. A żryj sobie. Dobra. Tam jeszcze, żeby mi się... Pieczony schab mamy. Dobra. Zaczynamy budowę. To jakieś dziury ma. Polecimy w kształt tego. Nie?
No.
Git. Patrzcie, tutaj takie.
Ja, ja się chyba przedstawiłem jako Pink. Okej.
No, dobra, nieważne, nie będziecie źli. Nie śmiejcie się z niego, bo on nie lubi. Tym on jest groźny.
Jestem poszukiwany przez policję.
Cie, takie żarty.
No, a dobra.
A to są żarty, nie bierzcie tego do, do wiadomości czasami, nie? To, to... Żarty, pamiętajcie, nie? <laughs> Dobra. Trzeba tutaj będzie drzwi zrobić. Tutaj?
Ma być.
Dobra, gicior. Gicior.
Co?
O! <laughs>
Co za... Jestem, jestem na na nie? Co za mi... Co za misiu, nie?
Szósty odcinek. A więc wiecie, z kolegą właśnie, z mister Beanem, będziemy nagrywali może odcinki. W którymś go, odcinku może go zaproszę jeszcze. Zobaczymy, jak wam się spodoba. Jak chcecie, żeby nakręcał ze mną całą serię, to piszcie w komentarzu. Jak nie napiszemy, to znaczy, że jak nie napiszecie, to znaczy, że nie chcecie. Żeby było jasne. Łapki w górę oczywiście. No. I prosimy o dużo subskrypcji. Prawda?
No.
Fuck.
Ja bez sub, ja bez subów nie nagrywam. Nie żartuję.
Haha. Dwa subs- dwie subskrypcje i kolejne dwa odcinki, nie?
No. Jeden sub to... Sub oznacza kolejny odcinek.
No właśnie. Także wiecie, nie? O co mi chodzi. Kurde. O! Starczy mi tego?
Chyba.
Nie wiem.
Starczy.
Mamy jeszcze jeden stack. O! Patrz! <laughs> Widziałeś to? <laughs> Osiem świnia. Co tam u ciebie? Dobrze się czujesz? Wypadł. Dobra, idę do jaskini. Takiej mojej miejscówki fajnej. O. Kurde, nie tu. Tu chcę. Tu chcę. O. Widzicie? Dobra. Może tam? Dobra.
Dzisiaj dziesięć minut nagrywamy, nie?
Co?
dziesięć minut nagrywamy, nie?
No, no. Dobra, idziemy. Paska nie zginęłem.
To musimy wrzucić te dwa odcinki.
Dobra.
Film.
Mm, jak nam zabraknie, to najwyżej dorobimy tego bruku, ale raczej nam starczy. Jak nie, to albo dorobimy, albo zrobimy po prostu prowizoryczny sufit. Wiesz, co to prowizoryczny?
Czyli?
A wiesz, co to?
Nie.
<laughs> Widzicie? mister Bean nie wie, co to prowizoryczny. Czyli taki z innych tych, po prostu z innych bloków.
Co ty starczy na, na dach?
Co?
Starczy na dach.
Starczy. Jeszcze zostanie.
No.
Du, Tu, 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 tu.
Jeszcze, jeżeli ktoś się czepi, że nie wiem, że nie wiem, co to znaczy prowizoryczny, to razy.
To, to od razu jeszcze przypominamy. Prowizoryczny to znaczy taką, na tą chwilę po prostu taki. No wiecie. Dopóki nie uzbieramy tego, co mamy do po prostu uzbierania. O, pa, jaki fajny domek. O. I tutaj, tutaj planowałem, żeby takie coś zrobić. Patrz. Tu by się piasku uzbierało i taką plażę by się zrobiło, co?
No.
Fajne?
No fajne.
Dobra, to teraz sufit. Jakieś nogi. mister Bean. Halo!
Tak.
O, autobus jedzie. Chyba. A nie wiem.
No, no.
Podłogę.
O, chyba na podłogę nie starczy. Trzeba coś zrobić desek.
No z desek oczywiście. Przecież nie, nie z bruku, nie? Jeszcze nam zabraknie desek. Zobaczysz. Na pewno nie starczy.
No. No.
Dobra. Dobrze, że mamy łopatę. Wyruszymy zaraz w jaskinię. Do kopalni. Nie?
No. A trochę głośne te dźwięki z Minecrafta.
Co?
Trochę głośne te dźwięki z Minecrafta.
No, racja. Ściszymy. Opcje, muzyka i dźwięk. Tu, nie?
No.
Dobra. Teraz lepiej, nie? Dobra. Dobra, tutaj, tutaj najpierw. Dobra. Co ty, nie starczy. Musimy iść. O fuck! Jakie to jest? Dębowe?
No.
Nie wiem. Dobra, tam jest. O, to tam, tam to jaśniejsze.
No. Rozumiem pro, prowizorycznych bloków.
Co? Nie!
Desek. Co?
Ładnie musi być. O, patrzcie, węgiel. Kurde. Kilof mi się kończy. Tak się zastanawiam. W tym Minecrafcie to trochę nierealne, żeby kilofem yy, drewnianym kopać, nie?
No.
Albo siekierką. Przecież to się stętwiłoby. Nawet by nic nie ucięło. Dobra. Tego wykorzystamy jeszcze. Nie?
No. A po co ty ci, ci Tyle węgla.
Wiesz, zapasy zimowe. <laughs>
Czyli na zimy nie ma.
Jak nie ma zimy? Jak jest?
No tylko pada śnieg.
No tu jest zima. No patrz. O, śnieg. Czyli zima, nie? <laughs>
Czyli spadł tutaj śnieg. Aha.
Co?
Czyli spadł tutaj tylko śnieg.
O, tutaj mamy. O, to, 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 to jaśniejsze.
I, i tam, i tam z tyłu też było.
Ale to to jaśniejsze musi być. O. Bo to jest chyba dąb. Dębowe.
Nie ma tylko dąb.
Deski będą. Tak. Dobra.
Mam dwadzieścia cztery dechy, okej. Idziemy dalej.
Obliczyłeś już?
No. trzydzieści dwa, trzydzieści cztery deski.
On jest dobry z matmy. mister Bean jest dobry z matmy.
czterdzieści cztery, okej. Nie, czterdzieści. No, czterdzieści cztery.
Ale ten, jeszcze nam trzeba na drzwi starczyć, nie? Musi.
No, czekaj. Yy, sześćdziesiąt.